Hejo, z tej strony Śrubeczka Horse i witam Was w aktualizacji po raz pierwszy od dłuższego czasu. Co zostało dzisiaj dodane? Kąski fabularne, kantary i modernizacja. Kąsek fabularny, czyli wiadomo, jakieś tam questy fabularne w Forcie Maria. Zaraz sobie tam właśnie pójdziemy. Śliczne kantary zostały nowe dodane, które najpierw sobie sprawdzimy. Przeniesiony konia Palosa i teraz będzie można je znaleźć na ranczu Starshine. Modernizacja wyposażenia. Aha. Aha, czyli że teraz kolejne konie mogą nosić to wyposażenie, czy coś takiego. Rozpoczęte testy beta, czyli te gracze, którzy zostali wybrani, mogą przetestować te nowe postacie. I emerytura koni, i konie, które przejdą następne na emeryturę, to będą Moraby generacji 1,5 i będą usunięte 12 października. W następnym tygodniu na Jorviku pojawi się naraz 7 nowiutkich rodzajów umaszczenia różnych ras, czyli będą jakieś rasy koni dodane nowe i tylko będzie, znaczy nie nowe, tylko rasy koni i będą dodane ich nowe maści także. Sprawdźmy sobie te kantary. Przybliżymy do pyszczka. Ok, pierwszy jest taki różowy. Ja widziałam tu jedno zdjęcie, ten Apalosa co miał, są przepiękne. Taki brązowy, podnieś łeb koniu. Żółty, niebieski, taki jaśniejszy trochę, nie wiem. I taki srebrny, nie wiem. Dobra. Więc to jeżeli chodzi o kantary. Teraz sobie pójdziemy do Biblioteki Fortu Maria, tylko czekajcie, zrobię cięcie i sprawdzę, czy się wszystko nagrywa. Wszystko się pięknie nagrywa, tak że możemy ruszać już do Fortu Maria. Sprawdzić, co tam nasza pani Holdsworth nam powie. I wiecie co, ja zrobię kolejne cięcie i po prostu widzimy się już na miejscu, bo pewnie trochę mi zajmie to znalezienie drogi. Okej, już jesteśmy na miejscu. Uwaga, klikam. Witajcie! Dacie wiarę, że znalazłam kawałek wpisu do dziennika prowadzonego najprawdopodobniej przez samego galopującego Thompsona. Jeszcze to potwierdzę u jakiegoś archeologa, ale jestem pewna na 99%. Proszę nam go przeczytać. No i tak stałem, opuszczony przez wszystkich moich ludzi. Musiałem wykonać zadanie, które z pewnością sprowadzi na nas wszystkich nieszczęście. Przeklęty Jarl jest dość rozgoryczony, nie sądzicie? Te kamienie wymagały nie lada wysiłku. Dobrze, że miałem od Magnusa mój siekieromłot, który został nasycony specjalną mocą. Magnus Steinar, tego imienia wam jeźdźcom duszy nie trzeba przedstawiać. I gdy jeden z nich w końcu pękł, od potężnego uderzenia pojawiła się jakaś kobieta. Przynajmniej tak myślałam. Myślałem, kobieta? A może...
Nie wiem, czy przywiódł ją hałas pękającego kamienia, czy może już od jakiegoś czasu mnie obserwowała, jednak leciała w mym kierunku z wyciągniętą ręką. Jej skronie ozdabiało poroże jelenia, a spod kaptura jej peleryny zwisały loki. Tak, orety. Wala. Była przerażająca, jednak ja byłem zbyt zaciekawiony, by odczuwać strach. I wtedy przemówiła, a jej słowa były... I tutaj się urywa. Reszta strony szczerniała od ognia. Rety, to jak historia o duchach. Te biedak wykonał czarną robotę za Jarla i spotkał czarownicę Wala? Czy to możliwe, by była ona naszą czarownicą Wala? To znaczy nie naszą, ale no wiecie, tą, którą widziałyśmy. Cóż, tak, to możliwe. W przypadku Wala trudno odróżnić fakty od fikcji, ale według legendy te kobiety żyją już od bardzo dawna. Magnus był w skarbcu kamieniarza, tak? Czym jest siekieromłot? Ja wiem, ja wiem, to takie połączenie siekiery i młota. Stary, dobry Magnus, który rozbijał kamienie runiczne jako człowiek i pomaga druidom jako duch. I bądź tu mądra. Będę kontynuować badania, na pewno dowiemy się czegoś więcej o Wala. No i co? Nie, no i koniec, tak? Dobrze, wracajmy do pracy, a wyjdźcie się pościgać albo coś poróbcie. Beatrix i ja musimy poczytać. Damy wam znać, gdy czegoś się dowiemy. Papa. Ha, wiedziałam, no ale no w sumie czego się tu spodziewać, skoro to tylko kąski fabularne, więc... No. Pojedziemy sobie jeszcze tylko na targ koni. Pokażę wam te moraby, ja może wam też powiem, którego sobie kupię. Także widzimy się na targu. Okej. Już sobie dojeżdżamy i tutaj widzę tego pierwszego i jest bardzo ładny, wam muszę powiedzieć. No niestety mnie nie stać, ale jak będzie mnie stać, to na pewno sobie tego zakupię. Ten wygląda jak taki typowy startowiec. Szczerze nasz. Co były jeszcze te starsze modele. Ten jest bardzo podobny do Morgana, którego posiadam na tym koncie, tylko z inną grzywą. Także no tego raczej nie kupię. No i ten jest bardzo ładny, więc myślę, że tego sobie kupię na to konto. A tego siwo-jabłkowitego kupię na drugie konto. Okej, więc to by było na tyle z dzisiejszej aktualizacji. Teraz co tydzień będą kąski fabularne, za tydzień również i za 2 tygodnie również. Prawdopodobnie później będą halloweenowe, więc te kąski fabularne się urwią, już ich nie będzie. A później święta. Więc będziemy musieli czekać na drugi rok, ale wam powiem, jak na Star Stable i tak już dużo tej fabuły było w tym roku. A jeszcze będzie parę tych kąsków, chyba z 2 może jeszcze. No to no muszę wam powiedzieć mega. Bo pamiętam, jak w lutym wychodziła aktualizacja fabularna i wszyscy myśleli, aha, no i super, no i rok znowu czekać, a taka krótka była. A tu proszę, niespodzianka, więc myślę, że to by było na tyle.
Pamiętajcie o łapkach i subskrypcjach. No to widzimy się za tydzień w następnej aktualizacji i może jeszcze jakiś filmik wrzucę, tak wiecie, normalny. Nieaktualizacyjny. Nie gameplay, o, może tak to nazwę. Więc papatki!